Siemanko, dwa króciutkie testy. Zaczynamy też taką serię odnośnie testów neurologicznych. Pokażemy Wam i kończynę górną, i testy na kończynę dolną, na, na kręgosłup lędźwiowy przede wszystkim i na nerwy kończyny dolnej. Dzisiaj zaczynamy od dołu. Slump test, test zwieszenia i S L R. Takie dwa podstawowe testy do badania właśnie w kończynie dolnej kręgosłupa lędźwiowego, nerwu kulszowego, nerwów dodatkowych i test cięciwy łuku też jeszcze dołożymy dzisiaj do tego. Pokażemy, jak to badać, jak my to robimy i jak możecie to wykorzystać w takiej diagnostyce na co dzień z pacjentem. W następnym odcinku nerw pośrodkowy, łokciowy i promieniowy dla kończyny górnej, testowanie prawidłowe odpowiedzi i nieprawidłowe odpowiedzi. Zapraszamy do oglądania. Ok, mamy aktorzynę tutaj, który jest w pozycji stojącej. Mamy takiego pacjenta, prosimy go, żeby... Jesteśmy po jakimś tam badaniu w pozycji stojącej, powiedzmy skłon do przodu, go boli, promieniuje do jednej nogi, chcemy sobie to zbadać dalej. Prosimy, żeby usiadł na stół powolutku w tej pozycji, uda wsunięte. Tak. I zaczynamy wykonywać slump, żebyśmy mogli tutaj dobrze to różnicować i diagnostycznie dobrze to zrobić. To bardzo ważna jest kolejność ruchu, którą tutaj zastosujemy. Pacjent siedzi, ręce układa sobie do tyłu luźno, zwieszone za siebie, które nie biorą, nie biorą w ogóle udziału nam w ruchu. Przytrzymujemy głowę i prosimy go najpierw o zwieszenie pleców. Czyli na razie dokładamy tylko wstępne napięcie do momentu, do którego może. Jeśli to będzie dla niego bardzo bolesne, to układamy w takiej pozycji, w której nie chcemy jakiegoś prowokować dużego bólu. Jeżeli pacjent jest bardzo ostry, to jest przeciwwskazaniem do zrobienia testów diagnostycznych. Wracamy do nich, jeżeli możemy to zrobić. Zaczynamy od, od innych, lżejszych technik na początek, żeby ten układ nerwowy trochę rozluźnić. Nie testujemy wtedy na siłę. Jeżeli mamy zwieszone, prosimy go o dodanie zgięcia, stabilizujemy sobie bark po przeciwnej stronie, o dodanie zgięcia głowy. Cały czas jesteśmy w pionie, nie uciekamy nigdzie z pacjentem, do momentu, do którego może. Tu się często pojawia już jakieś pierwsze ciągnięcie albo zaczyna się promieniowanie. Stabilizujemy sobie ten odcinek szyjny w tej pozycji, nie ciśniemy już do dołu, żeby nie wywoływać tu większej kompresji. Przekładamy rękę z tyłu na kość krzyżową i będziemy pacjenta pochylali do przodu do momentu, w którym poczujemy, zgina się w, w kręgosłupie jeszcze i w stawach biodrowych, aż nie poruszy się kość krzyżowa, czyli jeżeli zaczynamy czuć, że już tutaj pacjent idzie do przodu z całą kością krzyżową, to jest za daleko. Czyli wybieramy trochę jeszcze zgięcia i pochylenia w biodrach do przodu. Tu już czuję, że to jest koniec i w tej pozycji go zostawiamy. Stabilizujemy ręką głowę, tak jak go mamy. I teraz zaczynamy testowanie. Tu już może być, mogą być pierwsze objawy i teraz będziemy testowali poprzez wyprost nóg. No, szkoły są dwie. Jedni proszą, żeby pacjent sam pociągnął palce do zgięcia grzbietowego i wyprostował, pociągnij lewą nogę, palce do zgięcia grzbietowego na dole i prostuje nogę w kolanie sam. Patrzymy na zakres i patrzymy teraz na objawy. Może nam powiedzieć, że zwiększa mu się ból na przykład promieniujący do lewej kończyny w tym teście. Więc teraz, żeby to zróżnicować, czy jest to układ nerwowy, czy mięśniowy, opuszczamy głowę i proszę go wyprostuj głowę do tyłu.
Jeśli prostuje głowę i mówi mi, że ten, to ciągnięcie się zmniejszyło, raczej myślę, że struktury nerwowe są w to zaangażowane, bo nie ma jednego mięśnia, który łączy potylicę z nogą. Jeżeli o głowę opuści do dołu i znowu jest więcej, to myślę cały czas o układzie nerwowym. Możemy zrobić, wyprostować głowę, rozluźnić, poprosić go, czy może pójść kawałek dalej. Jeśli może ją wyprostować dalej, możemy myśleć o tym, że rozluźnienie struktur nerwowych uwolniło nam też napięcie nerwu kulszowego i możemy nogę wyprostować. Jeżeli wracamy, jest więcej napięcia, wracamy nogą do dołu. Możemy zrobić to samo oczywiście według innych zaleceń. Puść luźno, nic nie rób, sam pociągam nogę i sam ją pociągam do pierwszego momentu. Pacjent znowu robi to samo, prostuje głowę, zgina głowę, testujemy sobie zachowanie objawów. Jeśli ruch głową nie ma tu żadnego wpływu i pacjent czuje to na przykład tylko na udzie, to możemy myśleć o mięśniach kulszowo-goleniowych, że są, e, są przykurczone i nie mają prawidłowego, prawidłowego zakresu. Będziecie tutaj, jak porobicie to parędziesiąt razy, widzieć po prostu różne objawy u pacjenta i już na początku będziecie wiedzieli, z czym to się je, bo, e, bo te objawy przy nerwach są, przy, przy podrażnieniu układu nerwowego są, są bardziej takie rozległe i, i, i zupełnie to pacjenci inaczej opisują. Także różnicujemy to przez, przez ustawienie głowy, przez odpuszczenie ewentualnie tutaj palców. Oczywiście sprawdzamy drugą nogę zawsze, czyli prosimy pacjenta, żeby zrobił nam ten ruch z tej strony i tu możemy zaobserwować na przykład, jak to będzie noga zdrowa, bezbolesna, że ten zakres będzie dużo większy na przykład niż przy tym teście tutaj. No to też raczej myślimy o tym, że nie są to mięśnie, które się tylko w jednej nodze przykurczyły, bo przeważnie jeśli pacjenci mają problem z rozciągnięciem kończyn, no to przeważnie są to problemy z dwóch stron. Także bardziej to nam potwierdza problem neurologiczny. I głowa powinna być tutaj czynnikiem, który będzie zwiększał albo, albo zmniejszał nam napięcie tych struktur, choć nie zawsze tak przy slumpie jest i też zobaczycie, że może być też tutaj problem nie tylko ze ślizgiem proksymalnym, ale z dystalnym i odwrotnie, także to już też jest większe zagłębienie w, w ewentualnie kursy Michaela Shacklocka i zgłębienie e, książki do neurodynamiki i tak dalej.
Tak, bo czasem zdarza się, że zamiast y, zmniejszać objawy podczas wyprostu, to objawy jeszcze bardziej się nasilają, tak?
Tak, dokładnie.
Wtedy już jest trochę inny problem.
Wtedy jest inny problem. Natomiast większość przypadków jest taka, że przy, przy tak jakby musicie sobie wyobrazić, że naciągacie całą taką e, taki pałąk e, nerwów, czy, czy jakbyście wygięli kawałek kabla po prostu, tak? Jeśli go z jednej strony rozluźnicie, no to na drugim końcu i na całym kablu też będzie więcej luzu. Jeżeli go na, nasilicie to zgięcie z tej strony i dodacie zgięcie grzbietowe stopy i ten kabel jest napięty z obydwu stron, to jeżeli ten kabel nie jest w którymś miejscu, się nie przesuwa, to będzie, będzie któraś struktura w obrębie, czy od kręgosłupa lędźwiowego, czy pośladka, jeżeli rwa kulszowa, gruszkowata i tak dalej, może go, może go podrażniać. Także zawsze testujemy dwie nogi. Tak jak mówię, zaczynamy od tego, najpierw zwieszamy się, dodajemy głowę, stabilizujemy, sprawdzamy kość krzyżową, żeby nam się nie poruszyła, stabilizujemy głowę, pracujemy od dołu.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści sekund testu maksymalnie. Ja teraz mówię ze trzy cztery minuty, wy musicie to zrobić bardzo szybko, tak? Nie oczywiście w jakimś nie wiadomo jakim pośpiechu, ale to musi być wykonane płynnie, żebyście nie siedzieli w tych objawach pacjenta i nie drażnili tego. Także myślę, że maksymalnie do pół minuty wykonania tego testu powinno wprawniej, wpra-, wprawnie to zająć, żeby to zrobić, tak?
Czym szybciej, tym lepiej.
Za chwilkę pokażemy S L R i test cięciwy łuku. Zapraszamy. Ok, test S L R i test y, cięciwy łuku, y, który teraz pokażemy. E, oczywiście dla kończyny dolnej mamy dużo różnych chwytów, y, którymi możemy testować różne nerwy, czy nerw y, piszczelowy, y, czy nerw łydkowy, y, czy możemy nerwy strzałkowe testować i tak dalej. Także no, to w zależności od tego, jak sobie tą stopę gdzieś tam w końcowym ustawieniu złapiemy, to, to różne nerwy możemy poddawać diagnostyce, jeżeli pacjent zgłasza problemy w różnych miejscach. My pokazamy, pokażemy taki test napięciowy główny dla nerwu kulszowego, który się najczęściej wykonuje. Bardzo, bardzo ważna jest pozycja wyjściowa. Ja sobie robię to w ten sposób, że stabilizujemy na guzowatości piszczeli. Musi być cały czas maksymalny wyprost stawu kolanowego, który nie może nam, nam zniknąć. Idziemy do pierwszego momentu, w którym pacjent zgłasza nam jakiekolwiek dolegliwości. Powiedzmy, że w jakimś tam stanie ostrym byłby to taki moment. Już możemy raczej myśleć o tym, że są to wtedy dolegliwości neurologiczne, no bo rzadko kiedy mięśniowe problemy są ta, aż na tak niskim poziomie. Stabilizując sobie tutaj w tej pozycji, jeśli pacjent nam zgłasza teraz ból, możemy popracować sobie przez dodanie zgięcia grzbietowego stopy i nasilenie jeszcze rozciągania tego układu. To będą zgłaszane objawy w pośladku, promieniowanie do nogi. No dalej możecie myśleć o tym, że mogą to być jeszcze mięśnie, tak? Bo jeżeli tu naciągamy nerw, no też się może, mogą te struktury mięśniowe, tak, łydka naciągać, tak?
Łydka.
Więc najczęstszym błędem jest to, że gdzieś tam uczono nas często, przynajmniej u nas i, i tak to czasem wygląda jeszcze, że tak uczą, że podnosimy głowę z tej pozycji pacjenta, tak? No udowodnione zostało to w ostatnich badaniach jakiś czas temu, już myślę, że nawet parę lat temu, że e, tutaj nie jest to odpowiedź jednoznaczna, jeżeli nasilę tutaj rozciąganie i poproszę pacjenta, żeby zgiął głowę, e, przyciągnął ją, to to nam nic nie da w różnicowaniu, bo za duża jest ta odległość tych struktur nerwowych i to nie jest tak jak w pozycji slumpu, gdzie jesteśmy zwieszeni i to jest wszystko napięte. Tutaj pacjent leży, te plecy, nie jest ten układ nerwowy tu rozciągnięty i tutaj tak naprawdę ruch głowy, jak zobaczycie, rzadko kiedy cokolwiek wnosi i nie jest to diagnostycznie ważne w badaniu i nie powinno się tego robić. Jak możemy inaczej? Dochodzę do bólu, rozciągam, pacjent czuje więcej, oczywiście wszystko lekko w zakresie. I teraz mogę pójść do przywiedzenia tej nogi, żeby zobaczyć, jeśli tutaj teraz wprowadzam więcej napięcia dla układu nerwowego i będzie więcej dyskomfortu dla tego pa- pacjenta bólu, no to myślę o strukturach nerwowych. Jeżeli dalej ten objaw będzie taki sam, no to raczej myślę tutaj o strukturach mięśniowych. Pewnie wtedy, jeżeli nie ma problemu z S L R-em, nie ma problemu tutaj z układem nerwowym, dojdziecie wyżej, pacjent będzie zgłaszał ciągnięcie. W tym rejonie to już często u pacjentów jest ograniczenie mięśni kulszowo-goleniowych i tutaj przywiedzenie nie będzie nic u pacjenta zmieniało. E, rotacja stopy z przywiedzeniem. Myślę, że to nic nie zmienia, to raczej myślę o mięśniach. Jeżeli tutaj jest dużo, a, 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 dużo więcej bólu i pacjent Wam zaczyna pokazywać, że jest gorzej, raczej myślę o strukturach nerwowych. Możemy przejść z tej pozycji od razu do badania cięciwy łuku.
To jest tak jakby palpacja nerwu kulszowego w dole podkolanowym.
To już nawet nerw piszczelowy bardziej.
Nerw piszczelowy bardziej dokładnie, który tutaj się rozgałęzia później na te gałązki nerwu piszczelowego, nerwu strzałkowego, strzałkowy wspólny.
Piszczelowy, strzałkowy wspólny.
Zginam sobie nogę w kolanie, idę sobie do zgięcia trochę w stawie biodrowym, w stawie kolanowym, pociągam yy, palce do zgięcia grzbietowego stopy. Palpując w dole podkolanowym będziecie czuli teraz przy zgięciu podeszwowym tutaj luz i jak tylko pociągniecie lekko palce, delikatnie do pojawienia się takiego wyraźnego napięcia struny pod kolanem. I nie możecie tego pomylić z mięśniami dwugłowymi ani e, półścięgnistym, półbłoniastym, bo to będzie pomiędzy nimi w środku. Teraz tego nie mam, teraz to jest. I jestem na nerwie teraz. I teraz gram na nim, czyli robię taki test cięciwy, jakbym sobie na strunie na gitarze próbował prawo, lewo przesunąć. Robię to ewentualnie tylko raz, bo czasem to będzie gilgotało, czasem będzie mega bolesne i pacjent się od razu urazi.
Nie robimy z tego z całej siły, nie?
Jeżeli... Tak, możemy tu odtworzyć objawy pacjenta naciskając. Może nam powiedzieć, że czuje tu, że czuje w plecach, że promieniuje do dołu. Czasem z doświadczenia wiemy, że się to po prostu, te miejsca są tkliwe, nawet jak pacjenci nie mają problemów neurologicznych. Może to być jakiś stary, przebyty uraz, może być tak, że ten nerw jest po prostu podrażniony, ale nie daje objawów na obwód i pacjent nie zgłasza żadnych objawów rwy. Więc trzeba też ten nerw yy, sprawdzać, jak mamy jakiekolwiek podejrzenia z odcinkiem lędźwiowym. Jeżeli gram, tutaj pacjent czuje jakieś nieprzyjemne uczucie, proszę go, żeby to zapamiętał i idę od razu do drugiej kończyny i sprawdzam drugiej. Jeśli jest podobnie, raczej myślę o normie. Jeśli tu jest więcej, tam jest mniej, myślę o problemie. Zgięcie grzbietowe palców w ostatniej fazie, najpierw zgięcie biodra, zgięcie kolana, dodaję zgięcie grzbietowe, czekam na pojawienie się pod kolanem takiej struny wyraźnej i gram na niej w poprzek, obojętnie czy ze środka na zewnątrz, czy z zewnątrz do środka i szukam. Jeśli jest ból duży, myślę o podrażnieniu, jak nie ma, pacjent nic nie wnosi, w drugiej nodze jest podobnie, raczej myślę, że, że test cięciwy łuku jest ujemny. Yy, trzy takie najprostsze testy, może nie najprostsze, bo to trzeba też technicznie, technicznie poćwiczyć, szczególnie slump i S L R. Test cięciwy łuku chyba najprostszy do znalezienia też tej cięciwy. Yy, bardzo ważne w diagnostyce, także jak mamy pacjentów z problemem neurologicznym, to zawsze to badamy, ale nie zawsze przy problemie lędźwiowym, bo jak pacjent nie zgłasza promieniowania, no to też nie będziecie tracić czasu piętnaście minut na wizycie, żeby robić testy neurologiczne, raczej tego nie sprawdzamy.
Nie ma to wtedy sensu.
Tak, dokładnie. Badajcie, sprawdzajcie, napiszcie, jak Wam się podobało. My nagrywamy dla Was dalej. Prosimy o podsyłanie tych filmów dalej, jeśli możecie, udostępnianie. Niedługo dwa lata Fizjo H D minie w marcu, jak, jak, jak istniejemy i dla Was nagrywamy. Myślę, że będziemy się starać zrobić może jakieś spotkanie, jakąś imprezę taką, żeby coś, coś na te dwa lata zrobić, czy może zrobimy jakieś wizyty wreszcie w gabinecie, uda nam się dla Was, coś postaramy się zrobić. Także zapraszamy do oglądania, do subskrybowania. No i cóż, pozdrawiamy.
Fizjoterapia H D.